Noc spędziliśmy w bardzo sympatycznym apartamencie u bardzo sympatycznych gospodarzy. Nikt nam nie płaci za reklamę, ale możemy naprawdę szczerze polecić. Jedyne, na co warto zwrócić uwagę, to to, aby mieć ze sobą coś do jedzenia, ponieważ nie ma tutaj na miejscu żadnego sklepu, ani nawet restauracji. Są takie dni, w których działa jakiś ogródek piwny, ale nie jesteśmy pewni, czy można tutaj coś zjeść. Natomiast miejscowość jest bardzo urokliwa, bardzo mała, ale cicha i można sobie dobrze wypocząć. Przed nami szósty etap. Pogoda znów zapowiada się bardzo dobrze, więc nie zwlekając ruszamy w trasę. Kolejna mucha wokół.
To zawsze
Już tak szybko? Już ją widzę na zewnątrz, ale nie chodzi tak jak ty mówiłaś, Esterko. Halo? Chyba to jest trasa mało przyjazna rowerzystom. Planujemy wchodzić na ten zamek?
Tak.
Oj, to niespodzianka, co?
Tam się da przejechać i mam nadzieję, że na podwórze się da wejść.
Aha. Ale komnat nie będziemy zwiedzać.
Nie, komnat nie.
Na naszej trasie znajduje się bardzo urokliwe miasteczko Neuburg an der Donau. Warto tutaj zatrzymać się na starówce, bo jest co zobaczyć. Znajdujemy się na Karlsplatz, otoczonym okazałymi domami arystokratycznymi i mieszczańskimi z okresu renesansu i baroku. Jest to jeden z najpiękniejszych przykładów południowo-niemieckiego baroku.
Niedaleko placu Karola znajduje się dziedziniec pałacu Neuburg wraz z najstarszą luterańską kaplicą w Bawarii. Kaplica pochodzi z 1543 roku, a ciekawostką są sceny ze Starego Testamentu wymalowane na zewnętrznej ścianie tej kaplicy. Chyba też założę jakąś kurtkę. A dzisiaj pogoda jest dość zmienna. Jak wychodzi słońce, to jest bardzo ciepło. Jak zachodzi słońce, to jednak trzeba zakładać coś na siebie. Niedługo, jak się dowiedzieliśmy, są tutaj zapowiadane dość intensywne deszcze, co widać też po przygotowaniach. Zgromadzone worki z piaskiem zwiastują, że mieszkańcy przynajmniej tej okolicy spodziewają się wysokiej wody. Po przejechaniu około 10 km od Neuburga trafiliśmy na mały pałacyk myśliwski. I jak się dowiedzieliśmy, został on wybudowany przez właściciela pałacu w Neuburgu dla swojej ukochanej żony. Oficjalna wersja twierdzi, że uczynił to z miłości, chociaż odległość od głównego pałacu mogłaby sugerować, że książę wolał swoją ukochaną trzymać nieco na dystans. Przy okazji wyjaśnię, że naszą trasę pokonujemy w czasie trwających Mistrzostw Europy w piłce nożnej. Stąd liczne niemieckie flagi na domach, na samochodach. Akurat jesteśmy w czasie, kiedy Niemcy awansowali do ćwierćfinału, więc mieszkańcy tego kraju są pełni nadziei na ostateczny sukces.
Tutaj na przejeździe kolejowym znajduje się ciekawe urządzenie techniczne. Napis głosi, że w przypadku zamkniętych rogatek należy nacisnąć ten hebel, czyli jak rozumiem tę rączkę, i wtedy będzie możliwe otwarcie szlabanu. Tak się złożyło, że kierowcy ze śmieciarki z naprzeciwka tak uczynili. Odezwał się jakiś głos, ale niestety rogatki pozostały zamknięte, więc czekamy.
A few moments later.
Po chwili obsługa śmieciarki postanowiła wycofać się, co chyba oznacza, że szybko te rogatki się nie otworzą, więc będziemy musieli chyba też szukać jakiegoś alternatywnego rozwiązania.
A few moments later.
Cierpliwość jednak popłaca. Po kilku minutach jednak rogatki się otworzyły i możemy bezpiecznie przejechać. Chociaż nie wiemy, dlaczego otworzyły się właśnie teraz. Po około 40 kilometrach dojeżdżamy do dużego miasta Ingolstadt. Tutaj planujemy na chwilę się zatrzymać, zwiedzić troszeczkę centrum i być może coś zjeść.
W tamtą stronę chciałam.
A tutaj w parku na obrzeżach miasta dość imponujących rozmiarów Muzeum Policji. Niestety nie mamy czasu, żeby zajrzeć do środka. Nawet nie wiem, czy ono jest czynne. Do mety dzisiejszego etapu pozostało nam nieco ponad 5 km i to najwyższy czas, żeby pomyśleć o zjeździe do bazy, ponieważ na niebie pojawiły się ciężkie deszczowe chmury.
Zbliżamy się do Vohburga, ale widzimy, że i tutaj ludzie powoli przygotowują się do ewentualnych następstw ulew zapowiadanych za kilka dni. Z drugiej strony widać, dokąd woda doszła w czasie poprzednich ulew, które przeszły tutaj nieco ponad 2 tygodnie temu, ale widać, że woda nie naruszyła nawet wałów, więc chyba nie było tutaj większych kłopotów. Koniec dzisiejszego etapu zaplanowaliśmy w niewielkim miasteczku Vohburg. Etap był dość zróżnicowany, mogliśmy kilka miejsc odwiedzić, zwiedzić. Mogliśmy jechać nieśpiesznie, tym bardziej, że pogoda nam dzisiaj dopisywała. Co prawda, jak już wspomniałem wcześniej, była nieco zmienna, raz było cieplej, raz chłodniej, ale do upałów jest bardzo daleko, więc jechało się bardzo komfortowo. O nawierzchni właściwie nie wspominałem, chociaż większość trasy pokonaliśmy na nawierzchni szutrowej, ale była tak komfortowa, że właściwie nie było o czym mówić. Zatrzymujemy się tutaj na noc, a jutro ruszamy na 7. etap.